Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Masz moją broń. Chyba będę musiał ci dać po łapach. Może zapomnimy o naszej małej sprzeczce. Witaj. Znowu szukasz kłopotów?
Trzymaj się.
Policzę do trzech, a ty oddasz mi broń. Ostrzegałem cię. Jak będziesz grzebał w moich rzeczach, dostaniesz po łapach. Myślę, że powinniśmy zapomnieć o tej małej sprzeczce. Witaj! Znowu szukasz kłopotów? Ciągle mi podpadasz. Do zobaczenia.
Wolałbym dostać z powrotem moją broń. Wolałbym dostać z powrotem moją broń. Ostrzegałem cię. Jak będziesz grzebał w moich rzeczach, dostaniesz po łapach. Zapomnijmy o naszej sprzeczce. Zbudź się. Nadal szukasz kłopotów? Niech śniący macie w swojej opiece.